Obwiniam takich podżegaczy jak Tucker, którzy karmią ich tą ideologią. Ta ideologia nie pochodzi oddolnie. Nic nie mogłoby być bardziej destrukcyjne i samobójcze, nawet z politycznego punktu widzenia, niż pozwolenie, by to trwało dalej.
Byłaś jedną z najbardziej znanych konserwatywnych myślicielek ostatnich dekad. Chciałabym poznać Twoją opinię o obecnej sytuacji w Partii Republikańskiej. Czy to tylko ideologiczne dryfowanie, czy też jesteśmy świadkami celowego podważania prawicy?
To trudne pytanie, ponieważ znam wiele z tych partii. Candace Owens, Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene, Bannon, Gaetz. Myślę, że motywy różnią się w zależności od tych osób i instytucji. Na przykład myślę, że Candace zawsze chciała być kimś w rodzaju postaci z Hollywood, co jest dla niej ważniejsze niż sfera polityczna. Tucker to inna sprawa. Krążyły plotki, że opłaca go Katar, ale pochodzi z bogatej rodziny i ma wielu zwolenników. Nie potrzebuje wsparcia Kataru, by opłacić rachunki. A jednak Tucker zachowuje się jak agent Kataru, prawda? Innymi słowy, cały czas broni Kataru w swoim newsletterze. Nie tylko to, bronił też prawa szariatu, co jest bardzo dziwną rzeczą jak na niego do obrony. Rok temu podróżowałem z Tuckerem po Australii i występowaliśmy w kilku miastach. Nikt o tym nie wspomniał. Więc to wszystko jest nowy Tucker, jeśli mogę to tak ująć, którego widzimy przez ostatnie sześć do dziewięciu miesięcy.